Wyjeździe. Jestem z powrotem, więc włączam się. Nie chcę też, żebyście czekały, myślały, czy szukały nagrania, czy było, nie było, więc jestem z informacją. Tak jak w tytule się wyświetla, że chciałam prosić o taką pauzę w nagraniach naszych transmisji Kawa z Bogiem. I wiem, że niektórym z Was może w tym momencie być smutno, więc od razu powiem, że nie, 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 nie trzeba iść w tę stronę, ponieważ to nie koniec nagrań. Natomiast chcę prosić właśnie Was o zrozumienie i danie nam wszystkim takiej krótkiej przerwy, ponieważ skończyliśmy pierwszą księgę Mojżeszową i ja osobiście doszłam do wniosku, że potrzebuję to wszystko przetrawić, w takim sensie, że pozwolić temu gdzieś tam się poukładać. Wiele rzeczy było dla nas nowych, odkrywczych, wiele rzeczy niezrozumiałych. I to jest okej, i to jest normalne. Ja sama osobiście potrzebuję, żeby to wszystko się w sobie gdzieś tam u mnie poukładało. Mam też spore notatki, które sobie robiłam z własnych moich refleksji i myślę sobie, że te notatki znajdą ujście właśnie w takim słowie napisanym, więc kto wie, może te notatki będą kiedyś upublicznione. I to jest w tym piękne, fajne. Myślę, że sama na nie już czekam. Już pierwsze notatki powstały jakiś czas temu, takie przepisane, napisane pod tytułem Oto jestem. Nie wiem, ile z Was kojarzy te momenty, w których padało to określenie oto jestem. Kto wie, może to będą zaczątki nowej książki. Na moim koncie, na mojej stronie www.dorotaozog.pl są już 3 książki, możecie po nie sięgnąć. Jest Dziennik 365 dni budowania siebie, jest Kawa z Bogiem i jest Nieustanna Kawa z Bogiem oraz jakby to było, gdyby czwarta książka w wersji PDF. Więc jeśli macie chęć, to zaglądajcie na www.dorotaozog.pl. Tymczasem myślę sobie tak, że pewnie powstaje właśnie Oto jestem. Potrzebuję tego czasu, żeby tę pierwszą księgę Mojżeszową właśnie tak, wiecie, co mam na myśli. Bo nie chodzi o to, żeby lecieć, gonić z dalszym tekstem, ale chodzi o to, żeby każda z nas miała też przestrzeń, czas na to, żeby to właśnie w sobie tak poprzetrawiać. Nie wiem, na ile to słowo oddaje to, co mam na myśli. Więc kochane, całuję, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.
Cały czas jestem, jeśli któraś z Was chciałaby porozmawiać bliżej, się przybliżyć do siebie, to jestem pod telefonem. Mój telefon jest dostępny dosłownie wszędzie, więc łatwo znaleźć. A wszystkie rozmowy zawsze są z mojej strony bardzo miło widziane. Bardzo lubię, gdy się przybliżamy, bo internet ja traktuję jako narzędzie do zbliżania się ludzi. Oczywiście czasami bywa różnie, czasami gdzieś tam jakiś hejter się zapodzieje i dochodzi do jakiegoś oddalenia, ale nie powinno tak być. Każdy hejt, każda krytyka nawet powinna nas zbliżać do siebie. Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj tylko ta informacja właśnie z pozdrowieniami serdecznymi dla Was, kochane. A kiedy wracamy, dam na pewno informację, ok? <laughs> No to ślę całusy, dobrego, pięknego dnia.